Siemandero wam wszystkim. Mamy wtorek. Jest godzina 18:15. Tak, wyjeżdżam z firmy właśnie. Zajebisty czas. Późno zacząłem też, bo było koło 10 rejon. Robota mi nie szła strasznie, chyba z 15 awiz, więc tam na powrocie próbowałem to jeszcze porozwozić. Finalnie 8 zwiozłem, no tam jakieś tam podwójne awiza i odmowa i jakieś tam błędne dane. No ale ogólnie tyle się zwiozło, no cóż, nic nie zrobię. Jest godzina, tak jak mówiłem, 18:15, lecę na chatę, a w sumie do paczkomatu. No i przyszły mi dzisiaj trzy paczuszki. Będzie robione, będzie robione przy prywatnym aucie i przy chyba busie też zrobię. Bo już mnie denerwuje, że on jest taki matowy i w ogóle. Więc przyszła polereczka, przyszły pasty do polerowania, przyszły irchy, nie irchy, jak one się nazywają? Nie irchy, jak one się nazywają? No, te. No, takie ścierki, no, jak one się nazywają? No nie przypomnę sobie teraz. O, pokażę wam. Takie ino lepsze, o, nie? On, no nie przypomnę sobie, no ale takie właśnie szmaty do przecierania. Rękawiczki gumowe też przyszły dzisiaj. Też zamówiłem. Oczywiście szlaban się nie otwiera, o, otworzył się. No i będzie robione, będzie robione. Jeszcze będę musiał zamówić, znaczy w sumie te trzy pasty już wystarczą, bo jest mocno ścierna, jest lekko ścierna i wykończająca. A jeszcze nie wiem, czy nie kupić wosku twardego lub ceramiki, ale ceramika jest cholernie droga. A na tego Forda to nie warto, a na busa tym bardziej, że tym bardziej nie. Więc busa będę polerował pośrednią pastą. Zobaczymy, jak się też ta polereczka spisze. Kurde, zawsze se żałowałem kasy, żeby se to kupić. W sumie zawsze sobie żałuję kasy, żeby coś kupić. Ale w końcu uzbierałem. No i gadam, a zawsze chciałem, kupiłem, będę działał. Tak jak też na samym początku na filmie, w tytule nie wiedziałem, jak też ten film nazwać i w ogóle, więc troszkę myląco go tam nazwałem. No i ten, wczoraj jeden chłopak podeszedł do mnie zbić pionę. Pisał mi też w komentarzu, gdzie pracuję, znaczy gdzie mamy siedzibę.
Bo mnie widział chyba i nie jest pewien. No i przyszedł zbić wczoraj pionę. Pogadaliśmy chwilę, spoko. Chłopak też właśnie powiedział, że dzięki tym filmom właśnie podjął decyzję właśnie, żeby dołączyć do naszej, kurde, braci kurierów, że tak powiem. No i póki co w miarę zadowolony. No bo wiadomo, że też mu ta robota tak nie idzie, jakby chciał, no bo to początki, nie? Najważniejsze te 2 tygodnie gdzieś tam przetrwać. Wczoraj był pierwszy raz właśnie sam na rejonie, ale nie narzekał, fajnie. A dzisiaj, o dziwo, <laughs> patrzę, ktoś podchodzi do mnie, jak się ładowałem, drugi chłopak też powiedział właśnie, że dzięki moim filmom chciał spróbować, jak to jest w InPoście i działa. Wczoraj był też pierwszy raz sam na rejonie, miał tam 40 chyba 5 stopów, czy jakoś tak, koło 40. I gada, już przed 12 już był w sumie po robocie, tam czekał na odbiory tylko, więc mu zajebiście poszło, bo niektórzy, jak wiemy, 40 stopów potrafią robić cały dzień i nie zrobią. Więc chłopak też zadowolony. Nie wiem, jak mu dzisiaj poszło, no bo tej roboty stanowczo dużo więcej, tych paczek dużo więcej, późny wyjazd i tak dalej. Może jutro podejdzie albo coś i się dowiem. Ale fajnie, powiem wam, fajne takie coś, że no fajnie, no, że przyszli, ten, pogadali, pionę zbili i że tam jakiś ja w tym miałem udział, że ja ich przekonałem, nie wiedząc o tym w sumie, że ich przekonałem, żeby podjąć pracę jako kurier. Mam nadzieję, że nie będą żałować i będą dawać radę i że fajnie kaskę zarobią, bo to jest najważniejsze. Choć zdrowie psychiczne jest najważniejsze, kurde, w tej robocie. Ale że kaskę zarobią fajną, że fajnie się tam dogadali z przewoźnikami. I w ogóle, no tyle wam w sumie chciałem powiedzieć. Pogoda się pogorszyła. Jestem śpiący, wstałem o 3 w nocy. Na bazie już byłem o 5. Ja nie miałem spać. No też pojechałem sobie na bazę i se powoli te paczki człowiek robił. Fajnie, że od 5 do 10 w sumie na bazie 5 godzin za friko. No ale tak to już jest. A ja mam w domu siedzieć, to nie chce mi się. Nie potrafię siedzieć w domu. Jak już nie śpię, to już kurde muszę się gdzieś tam coś ruszać w tygodniu, bo tam w weekend to potrafię cały weekend czasami przeleżeć i w ogóle. No, dobra, to chyba było na tyle z tych wywodów i chciałem wam ino powiedzieć, że taka sytuacja miała miejsce i było to bardzo fajne. Wiem, że tam w Polsce też parę osób po moich filmach Zaczęły współpracę z kurierką, z różnymi firmami, nie tylko InPost, DPD, GLS, DHL i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w różnych firmach właśnie zaczęli pracować, czy nawet w Amazonie. No miłe to jest, że ktoś, o kurde, że ktoś podjął pracę dzięki jakimś tam moim filmom. No przeważnie jak są jakieś filmy, to jest tylko narzekanie, a nie tylko się narzeka w tej pracy, bo też są fajne dni, idzie fajnie się pośmiać, pogadać z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Chyba że masz całkowicie zdupczony rejon, jakiś co same ludzie jakieś dziwne i tak dalej, nie? Ale jak trafi ci się fajny rejon i jesteś spoko do ludzi, ludzie są spoko do ciebie, to aż chce się pracować. Ja tu w miarę mam spoko rejon, w większości nie mogę narzekać. Choć nie ma co ukrywać, co wiochy to wiochy i nikt mi nie powie, że miasto jest lepsze, bo nie jest. Wiochy są zajebiste. I ludzie są tam też inni, bardziej mili, bardziej przyjaźni i łatwiej paczki doręczać, jak to na wiochach, wszyscy się znają. No, dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zadawajcie jakieś pytania, jeżeli je macie, to postaram się odpowiedzieć na nie. I w ogóle trzeba jechać do domu, odpocząć. Tyle.